Cześć, tu Aleksander Berezovskyi i dzisiaj znowu porozmawiamy o nieruchomościach. Tematem dzisiejszej rozmowy będzie tak zwany flipping nieruchomości. Tak więc proszę o pierwsze pytanie.
Co to jest flipping nieruchomości?
W najprostszym wydaniu flipping nieruchomości to jest znaleźć okazyjną nieruchomość, kupić ją tanio, najczęściej wyremontować i sprzedać drogo.
Dlaczego to jest takie popularne?
Od jakichś 10 lat w Polsce namnożyło się różnych trenerów, coachów nieruchomościowych, guru. Jest mnóstwo szkoleń, książek, podcastów, czego tylko nie ma na temat flippingu, jak łatwo się na tym zarabia miliony złotych, jak staje się turbobogaczem, tylko dzięki temu, że się kupuje nieruchomości, a później się sprzedaje.
Dobrze, skoro tak łatwo i fajnie na tym można zarobić, no to jak znaleźć takie mieszkanie, na którym można zarobić? Masz jakieś sprawdzone sposoby?
Okazyjna nieruchomość to jest niekoniecznie nieruchomość w stanie agonalnym, którą wyremontujemy i sprzedamy drogo. Okazyjna nieruchomość to jest często taka, która ma jakieś problemy prawne, którą po prostu ktoś koniecznie, pilnie musi szybko sprzedać, więc naszym zadaniem jest wyszukać taką nieruchomość, na której potencjalnie możemy zarobić, a następnie spróbować to zrobić.
Jak oszacować koszty i zyski?
Oszacowanie kosztów należy rozpocząć od samego początku, czyli kupujemy taką nieruchomość za kwotę powiedzmy 400 tysięcy złotych. W pierwszej kolejności pamiętajcie, żeby doliczyć koszty dookoła transakcyjne. O tym rzadko się mówi, ale jednak to jest spora kwota często. Po pierwsze, podatek PCC 2%, koszt wynagrodzenia notariusza, wpisy, wypisy, następnie potencjalna prowizja dla pośrednika, który taką nieruchomość sprzedaje. W dużych miastach to jest często 2, 3, może nawet 4%, więc z takich naszych 400 tysięcy złotych robi się 420, 430, co dla kogoś, kto nie jest w temacie, może już na samym początku zaburzyć rentowność takiej inwestycji. Następnym procesem jest remont, który w większości przypadków flippingu ma miejsce i to jest kolejny temat rzeka, gdzie może wynieść 50 tysięcy złotych, może wynieść 150 tysięcy złotych. No i pytanie, czy na tym zarobimy. Na początku rzeczywiście brzmi jak sporo liczenia, jakichś dzikich kalkulacji, natomiast z czasem nabierasz wprawy i jesteś w stanie to, powiedzmy, na oko oszacować, natomiast Excel zdecydowanie pomaga.
Przejdźmy do remontu. To kluczowy etap. Co jest najważniejsze, żeby zmieścić się w budżecie i w czasie?
Oj. Temat remontu to jest kolejny temat rzeka. Ze względu na to, że przede wszystkim powinniśmy mieć jakąś zaufaną ekipę albo jakiegoś konkretnego wykonawcę, który nam to zrobi, bądź mieć na tyle dużo zdolności manualnych, żeby samemu ze wszystkim sobie poradzić. Najwięcej problemów jest właśnie na etapie remontu, gdy nie oszacujemy wszystkich czynności, które musimy wykonać. Pytanie, czy instalacje elektryczne są do wymiany? Często to jest kilka, kilkanaście tysięcy złotych. Instalacje wodno-kanalizacyjne tak samo. Równania ścian, sufitów, podłóg. To są często ogromne koszty, które musimy sobie po prostu wkalkulować, lub mieć takiego fachowca, który nam to wszystko wytknie i powie, ile to będzie kosztowało. W momencie, gdy sobie ułożymy plan, zaczynając od odgruzowania mieszkania, przeprowadzenia całego procesu remontu od A do Z, od momentu równania ścian do umeblowania i homestagingu, jeżeli to wszystko sobie rozpiszemy, ułożymy chronologicznie i wyliczymy, ile to będzie nas kosztowało, zdecydowanie pomoże to w podjęciu finalnej decyzji i oszacowaniu wszystkich rzeczywistych kosztów.
Dobrze, mamy mieszkanie. Jak sprzedać je szybko i z zyskiem?
Można sprzedać albo szybko, albo z zyskiem. Bardzo rzadko można zrobić to właśnie w ciągu jednej transakcji, czyli szybko i zyskiem. Przede wszystkim nieruchomość należy odpowiednio przygotować. Jeżeli jesteście zawodowymi handlowcami, to być może wiecie, jak do tego tematu podejść. Jeżeli nie, doszkolcie się w tym, jak to po prostu poprawnie zrobić. Ewentualnie możecie zlecić to do jakiegoś biura nieruchomości albo indywidualnego pośrednika. Natomiast w dużym skrócie, mieszkanie musi przejść homestaging, czyli wszystkie dekoracje, jakieś kocyki, obrazki, kwiatki itd. Następnie profesjonalna sesja zdjęciowa. Nie oszczędzajcie tych paruset złotych dla fotografa, to się później odwdzięczy. Kolejna rzecz, eksport na portale branżowe i jeżeli wystawicie na jakimś darmowym portalu, na który nikt nie zagląda, to prawdopodobieństwo, że znajdziecie kupującego szybko, jest prawie zerowe. Poświęćcie kolejne paręset złotych na to, żeby to wydać na Otodom, na OLX, Morizon, nieruchomości online albo inne portale nieruchomościowe, odbierania telefonów, pokazywania potencjalnym chętnym, negocjacje, no i sprzedaż.
Jakie są najczęstsze błędy początkujących? Co może pójść nie tak już na starcie?
W temacie flippingu może wszystko pójść nie tak. Najczęstszym błędem początkujących jest taka zbyt duża wiara we własne możliwości, we własną wiedzę, umiejętności itd. Należy do tego podejść bardzo sceptycznie, bardzo skrupulatnie, z jakimś gotowym planem działań, żeby po pierwsze nie kupić za drogo tej nieruchomości. Pamiętajcie, w nieruchomościach zarabia się na etapie zakupu. Jeżeli kupicie za drogo, najlepiej to nie zarobicie, a być może w ogóle stracicie. Kolejna rzecz to jest właśnie przejście przez ten cały proces remontu, żeby zrobić to albo z kimś zaufanym, albo bardzo skrupulatnie podejść do tematu planowania całego remontu i nie przeszacować tam swoich możliwości i kosztów. I później po prostu dobra sprzedaż.
Na sam koniec. Co byś doradził komuś, kto chce zacząć swoją przygodę z flippingiem nieruchomości?
Moja rada jest taka, że przede wszystkim zastanówcie się, czy to jest dla Was dobry pomysł na biznes. To, że w internecie wszyscy mówią, że na nieruchomościach nie da się nie zarobić, że na tym się zarabia fortuny, majątki, staje się milionerem, zastanówcie się, czy na pewno wejście w taki proces, w który zaangażujecie ileś set tysięcy złotych, poświęcicie na to wiele miesięcy swojego życia prywatnego i zarobicie potencjalne 30-50 tysięcy złotych, czy to jest to, czego potrzebujecie? Jeżeli odpowiedź na to będzie tak, bo akurat macie dużo wolnego czasu, dużo wolnej gotówki albo sporo chęci na nowe wyzwania, to wróćcie do poprzednich punktów. Zróbcie wszystko dokładnie, skrupulatnie i postarajcie się nie wtopić na tym wasze ciężko zarobione pieniądze. A co gorsze, jeżeli zapożyczycie się w banku, to żebyście nie musieli później tego oddawać przez ileś lat.
Dzięki za rozmowę.
Również dziękuję i na sam koniec jeszcze chciałbym Wam powiedzieć, że jesteśmy w trakcie realizacji takiego projektu. Kupiliśmy mieszkanie, na którym planujemy zrobić flipa i zamierzamy Wam pokazać ten proces od początku do końca, bardzo uczciwie, bardzo dokładnie, bez żadnych ukrytych informacji. Pokażemy Wam, czy na tym naprawdę da się zarobić. Jeżeli tak, to ile, a jeżeli nie, to powiemy też, ile na tym straciliśmy. Materiał pokaże się już niebawem. Na dzisiaj to tyle. Koniec, kropka. Dziękuję.